Klient jest już w drodze, a silnik jak na złość nie chce odpalić.
Nie ma gazu.
Ale no, na co go przekręciłeś? Na gaz, no pal. A dawaj na B. Gazu, gazu! O, jak nie, Romek, widzisz? Dobra, Romuś.
No.
Dawaj, dawaj, tylko żebyś w drzwi nie... Dobra?
No nie no, postaram się.
O, ale trzymaj go na gazie. Nie ma gazu.
O, no o.
O! Dobra, dawaj. Nie ma, nie ma paliwa.
Nie, nie ma paliwa. No to pchamy go.
Pchamy, ale co pchamy? Ja na wózek i go pchamy, dobra?
Śnieżyca nie ułatwia chłopakom zadania. Koła wózka widłowego nie są stworzone do poruszania się po błotnistej brei.
Weź go, Zbyszek, przepchnij, bo tam śnieg jest, nie wiadomo. Dawaj, Zbychu, bo klient leci, no. W Piotrostalu jeździmy bez paliwa. Romek, kieruj, kieruj! Romek, w drugą stronę kręć!
W drugą stronę kręć kołami i kieruj, Roman.
Koła w drugą stronę!
Dawaj, Roman.
Już? Chłopaki, wyjmijcie mi ten silnik, bo jest dzisiaj naprawdę szansa do zarobienia. Za godzinkę klient jedzie. Nie wiem skąd, ale powiedział, że w godzinę czasu dojedzie. Wyciągamy ten silniczek.
Janusz, da wyjąć silnik, tak kierownik mówi, w czterdzieści minut?
Da radę. Trzeba wyjąć chłodnicę, porozpinać przewody.
W pierwszym razie. Janusz, a jak mi tak wycinamy wszystko, to później da się go radę złożyć?
Da się go radę złożyć.
Janusz, a po co mamy te koła okręcać, jak tylko mamy silnik wyjąć?
Będzie lżej zderzak z przodu zdjąć.
Obecność doświadczonego Janusza po raz kolejny tego dnia okazuje się nieoceniona. Dzięki niemu demontaż silnika na czas cudem dochodzi do skutku.
Dobra. Dawaj, dawaj. Śmiało.
Janusz, czuję, że chyba będziesz królem kasacji tutaj u nas.
Silniczek wyjęty, panowie?
O, jest, jak widać. Jak...
Już wyjęty?
Tak.
Bardzo panowie się dobrze spisaliście. No, tu jest bardzo ładny silniczek. Cały kompletny, nawet yy, ze skrzynią.
To ile? To ile za ten silnik?
Yy, trzysta pięćdziesiąt złotych.
No dobra, skoro jest sprawny, to okej.